Witam bardzo serdecznie, ja jestem Nodzenskii i dzisiaj znowu będziemy przerabiać moje stare projekty. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, to serdecznie zapraszam do tych filmików tutaj, a jeżeli wiecie, o co chodzi, to przechodzimy już do części głównej i części najlepiej oglądanej, czyli losowania. Mam tu już wyciągnięte nasze koło fortuny, które powie nam, jaki dzisiaj projekt będziemy przerabiać, także bez zbędnego gadania zobaczmy, co dzisiaj przyniesie nam los. I do tego piękny waleń, czy wieloryb. Nie wiem, co to było, bo ustawiłem sobie motyw rafy wodnej, nie, rafy koralowej. Teraz znajdziemy sobie projekt numer dwadzieścia osiem. Myślałem, że trzydzieści. Czemu dwadzieścia osiem? Ktoś mnie tutaj okłamuje. O proszę, mój, o Jezus Maria, to jest brzydkie. To jest bardzo brzydkie. Jeżeli bym nie robił takiej serii, to nie wiem, czy bym wam nawet pokazywał taki projekt, bo no, powiem wam, jest ciężko, że tak powiem. To jest projekt z już znanego wam setu insomnicznego, który robiliśmy w odcinku pierwszym. I on jest paskudny. On jest strasznie zły. To znaczy, może nie aż tak strasznie, ale on jest bardzo prosty, przez co nie mówię, że tutaj minimalizm jest brzydki, ale w tym przypadku jest, bo no, no tak jak widzicie, on nie jest jakoś, nie reprezentuje, tak jak już kiedyś powiedziałem przy innym projekcie, nie reprezentuje sobą nic nadzwyczajnego, że tak powiem. On jest po prostu zwykłą, zwykłym kombinezonem z taką siateczką, ale ta siateczka jest dość interesująca, także myślę, że z nią sobie bardziej pokombinujemy, także odpalam już tableta. Mam już odpalony program i w sumie nie wiem za bardzo, od czego zacząć. Myślę, że zrobimy sobie w tym wypadku dwie sylwetki damskie, bo jakoś nie siedzi mi ten projekt do jakiejś męskiej sylwetki. Tutaj za bardzo właściwie nie wiem, nie wiem chciałem, chciałem omówić, co tutaj zostawić i co brać, ale no ten projekt jest tak prosty, że w sumie rzecz jest prosta, rzecz jest łatwa. Na pewno zostawiamy te linki takie, bo one w założeniu to miały być linki, które jakby tworzą ten projekt i on tutaj na nich wisi, jak widzicie. I chciałbym wprowadzić w ten projekt tutaj akurat więcej czerwieni, bo tak jak pamiętacie z poprzednich odcinków, w tym projekcie było bardzo dużo takich czerwonych rzeczy. I w sumie fajnie by było, gdyby to było zachowane, bo nie wiem, skąd się nagle wziął ten taki niebieskawy, to znaczy on jest spoko, ale fajnie by było, gdybyśmy go przełamali jakimś innym kolorem. Możemy też zrobić jakiś kombinezon. Tutaj sobie w sumie włączymy oś symetrii. I jeżeli macie jakieś symetryczne projekty, zawsze polecam wam włączać tą oś symetrii, ze względu na to, że po prostu będzie wam łatwiej. Będzie wam łatwiej ogarnąć cały, cały projekt. Polecam ten technical... Te, ja bardzo wam polecam ten Technical Pain. Tego tutaj, którego widzicie właśnie na ekranie. Bardzo wam polecam. Do robienia outline'ów. Dla mnie jest chyba niezastąpiony, jeżeli chodzi o outline. Jest on świetny do wyprowadzenia gładkich, prostych linii. Teraz sobie myślę, że zrobimy sobie taki kaftan, ale to nie będzie kaftan, tylko to będzie jakieś coś Dobra, zostawmy to, zrobimy drugi i zobaczymy, jak to, jak to będzie wyglądało na tym drugim. W drugiej sylwetce wracamy do... bo chcę zrobić koszulę. I to bardzo chcę zrobić koszulę. Chcę zrobić z tego, patrzcie, koszulę, taką koszulę, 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 bardzo oversize'ową. Tutaj ten rękaw, widzicie, by był opóźniony, opóźniony. I tutaj takie duże mankiety na takiej zasadzie. I ona też by była warstwowa, tak jak w którymś tam projekcie. Tak, duże bardzo. Ona ma być duża. Ona ma być gigantyczna. Taka, wiecie, wygodna koszula. Projektujemy tutaj jakiś form super użytkowych, ale chciałbym, żeby one też były no, wygodne do noszenia, jeżeli to jest, jeżeli o tym myślimy, nawet na wybiegu. I to będzie taka koszula i to jeszcze będzie wychodziła jedna warstwa spod niej. Tak, ta koszula będzie miała, wiecie, takie o, takie przetarcia i tu będą te, będzie, będą te siateczki. Tak. I to wygląda fajnie. I właśnie ona będzie tak jakby dwuwarstwowa. To będzie ta pierwsza warstwa, to całe, to ta góra. I pod spodem będzie warstwa z innego materiału. Myślę, że może to być jakiś, nie wiem, może y, jakaś organza czy tym podobne, żeby ona lekko prześwitywała, ale jeszcze przez to widać, nie było widać tylko i wyłącznie ciała przez te elementy, tylko żeby było widać właśnie jeszcze jakiś materiał, żeby tak, tak i tak sobie właśnie nawiążemy do, do tego wcześniejszego projektu, że ten niebieski tutaj, ona będzie biało, też biało-czerwona w tych burgundach, a ten niebieski będzie właśnie przedstawiony pod tymi rzeczami i to będzie świetne. I tutaj założymy sobie znowu te, te, te nasze skarpety, one będą tak za kolano, jedna będzie tutaj, a druga będzie tak, wiecie, niżej, że ona niby jest taka opuszczona i trochę bardziej coś w ten deseń. Zero jakiejś biżuterii, niczego. Jeszcze się zastanawiam, kurczę, czy ten projekt nie będzie zbyt odjechany w stosunku do, tam, do tamtych, które robiłem, bo on jest zbyt jakiś taki futurystyczny i boję się, że on będzie zbyt, że on nie będzie za bardzo pasował. I wiecie co? W takich sytuacjach wychodzimy po prostu do zera. To wygląda spoko i to będzie się, i to będzie się działo do całej tej koncepcji wcześniejszej, którą miałem, a ten projekt, ten drugi, który już usunąłem sobie i nie mogę do niego wrócić, żeby wam pokazać, jest, nie wiem, on nie jest, nie był wystarczająco dobry, po prostu. Więc myślę, że tutaj musimy zrobić coś innego i możemy sobie pojechać w sumie. Myślę, że możemy też pojechać jakoś futurystycznie. Mam olśnienie! Mam olśnienie. Zrobimy sobie taką kiecę i tutaj zrobimy sobie właśnie na tej osi symetrii, o której wam wcześniej mówiłem. Ale poszło się to, że tak powiem...
Przepraszam, bardzo przepraszam. Zrobimy sobie takie elementy. Mieliśmy już takie wcześniej w sumie, że one były takie... Nie wiem, czemu się obkręciliśmy aż tak, ale dobra. I tutaj będzie to wychodziło i to będzie po prostu zwykła kieca, ale ona przez to, że będzie... Tutaj jeszcze będzie gorsetowana. Tak. I tutaj będzie taka. Tutaj zrobimy sobie te sznureczki, które chcieliśmy przez środek i te rękawice. Zrobimy je sobie tak, tak, jakoś tak. Może to trochę bardziej wyprowadzimy. O, do takich geometrycznych. Nie podoba mi się to. Nie, to tak nie będzie. Chyba że zrobimy to po prostu geometrycznie i przylegające do ciała. Na takiej zasadzie. O, tak też jest spoko w sumie. Bez tego. I robimy tak. Tylko wtedy musimy to obniżyć. Widzicie, czasami projektowanie jest robieniem różnych rzeczy i pójściem na różnego rodzaju kompromisy, żeby później wszystko wykasować i zrobić z tego coś nowego. O! I tutaj zrobimy sobie te takie sznureczki. One będą tak wychodziły. O, to fajnie teraz wygląda. I tutaj sobie zrobimy tak, o, symetrię. Właśnie też z takich płatów materiałowych. Tak. I myślę, że ona w sumie spoko wygląda. I tutaj zrobimy sobie ten gorset taki częściowy. I tutaj też zrobimy sobie wiązania. Myślę, że to jest spoko. Myślę, że tutaj jeszcze dość dużo wyjdzie na samym renderingu i kolorowaniu, bo wtedy wyjdą nam fajne rzeczy po prostu i lepiej to będzie zobrazować, jak już będzie całość zrobiona. Także w sumie to już mamy gotowe. Ja teraz zrobię sobie tylko outline, tak jak zwykle, i wracam do Was z gotowym efektem i sobie to później pokolorujemy już razem. Mamy tu nasz drugi projekt, który jest tym projektem bardziej casualowym, bo zaczniemy sobie od tej całkiem spodniej warstwy. Do tych projektów używam Jagged Brush i on jest świetny do nadawania takiej fajnej tekstury. Tutaj akurat one są strasznie intensywne, musimy to sobie trochę zejść z tej, z tej intensywności. Dużo, dużo bardziej przypomina tamto. Oczywiście później możemy to sobie wszystko zedytować. I ja tutaj tylko zamalowywuję te miejsca, które wiem, że będą nam prześwitywać, tak żeby zaakcentować to, że ten materiał faktycznie jest pod spodem. Tutaj zrobiliśmy sobie tą naszą pierwszą warstwę i kolejną warstwę zrobimy sobie na tym i to będzie właśnie ta warstwa, która będzie wpadała w te nasze biele i przeźroczystości. Skończyłem, wszystko mam gotowe i możemy już sobie właściwie zacząć omawiać to, co dzisiaj zrobiliśmy. Pierwszą sylwetkę, którą zrobiłem, to jest ta sylwetka trochę bardziej ekstrawagancka. Bałem się na początku, że wyjdzie trochę bardziej, trochę za bardzo ekstrawagancka. Wiecie, że ona trochę nie będzie pasować do tych sylwetek, które robiliśmy wcześniej, ale koniec końców wydaje mi się, że wyszła całkiem spoko, bo przez to, że ona jest trochę właśnie taka bardziej wychodząca i też bardziej eksperymentująca z formą, wydaje mi się, że może to fajnie wyglądać później i dawać nam nowe perspektywy w przerabianiu kolejnych sylwetek, a naprawdę mieliśmy bardzo duży problem z basicowością projektu wyjściowego, z którym pracowaliśmy.
Więc i tak wydaje mi się, że jak na to, z czym przyszło nam pracować w dzisiejszym odcinku, to nie jest źle. Oczywiście jedyną osobą, którą za to mogę winić, jestem ja sam, bo ja sam zaprojektowałem coś takiego kiedyś, więc dziękuję sobie z przeszłości. I tak prezentuje się pierwsza sylwetka. Dzień dobry. Pokaż się. Bo jak cię pokazuję, to ludzie mnie bardziej oglądają. Tutaj widzisz? Tutaj. Ale się patrzysz. Ale się patrzysz. O, przytulaski. Ale będziesz mruczała. Ale mruczymy, kocisko. Co, słodziaku? I w tej sylwetce też bardziej skupiłem się na tym zielonym, który mieliśmy w projekcie wyjściowym. Ten drugi nie zawiera aż tyle tego zielonego, ale chciałem właśnie tutaj go wprowadzić ze względu na to, żebyśmy później mieli więcej możliwości przy tworzeniu kolejnych projektów. Także to jest jeden projekt, a drugi projekt. I tutaj fajnie wyszła ta warstwowość i wydaje mi się, że fajnie siedzi właśnie to, że są zrobione dziury w materiale i widać tą warstwę spodnią materiału, ale jeszcze jest coś takiego między tymi materiałami, co daje nam trochę do myślenia i sprawia, że ten projekt wychodzi trochę bardziej z kanwy takiego zwykłego projektu. Tutaj oczywiście te, te projekty kolorystycznie trochę będą od siebie odbiegać, bo one wszystkie będą robione w innym czasie. I na samym końcu, jeżeli wylosuje nam się już każdy projekt z kolekcji i będziemy mieli już wszystko gotowe, to będziemy tą całą kolekcję ujednolicać. Tak mi się wydaje, że przynajmniej to jest dobry plan na zrobienie. Zrobimy sobie taki dodatkowy odcinek, gdzie będziemy ujednolicać cały projekt, i znaczy całą tą kolekcję, tak żeby była, ona była spójna i była fajnie tak złączona ze sobą, żeby każda rzecz nie była jakby oddzielnym bytem, tylko żeby wszystkie ładnie ze sobą grały. Dajcie znać, która sylwetka bardziej Wam się podoba, czy jest to sylwetka ta bardziej ekstrawagancka i taka bardziej wychodząca w przestrzeń, bardziej sci-fi, czy jednak jest to postawienie trochę na klasykę i takie koszulowe rozwiązanie z dziurami i z sznureczkami, które są między materiałami. Ja czekam na Wasze komentarze, a my widzimy się już w kolejnym odcinku.